Tytuł i pas zostaje w Polsce. Krzysztof dotrzymał słowa. Myślę, że stoczył bardzo męski, twardy, ale i techniczny pojedynek.
Ja chciałem, ja chciałem powiedzieć, że rzadko kiedy oszukuję. Raz mi się pomyłkowo...
Krzysiu, starszy jestem, skończyłem czterdzieści lat, daj mi dokończyć.
Przepraszam bardzo.
I rzeczywiście moim zdaniem to była bardzo męska, przy okazji bardzo techniczna walka. Myślę, że to, to taki, taki boks kibice lubią. Ach, też jestem wzruszony, przepraszam. I myślę, że Krzysztof udowodnił, że jest naprawdę wielkim pięściarzem, mistrzem świata drugiej już federacji, obronił po raz bodaj trzeci czy czwarty pas federacji W B C. No, nie ma już chyba wiele do udowadniania, tak jak żeśmy zresztą przed walką rozmawiali. Nie bardzo lubimy planować kolejne rzeczy, ponieważ no, boks uczy pokory, trzeba się skoncentrować w stu procentach na najbliższej walce, którą była właśnie walka, która dzisiaj się odbyła. Natomiast myślę, że teraz kilka dni odpoczynku, Krzysiu się wykuruje, wyściska syna, którego dawno nie widział, wyściska żonę
Cztery tygodnie, przepraszam. Strasznie się za nie tęskniłem. Nie ma go dzisiaj.
i siądziemy spokojnie do rozmów. Natomiast myślę, że Państwo macie dużo pytań. Krzysztof, jak widać, jeszcze ma bardzo dużo energii, więc może dopuszczę teraz mistrza świata Krzysztofa Diablo Włodarczyka do głosu.
Dziękuję, że byliście, dziękuję, że kibicowaliście, dziękuję, że trzymaliście za mnie kciuki, mam taką nadzieję. I tym dziękuję, którzy też nie trzymali za mnie kciuki, bo im nosa utarłem. Yy... Dziękuję Wrocławiowi, miastu Wrocław, hali stulecia, która bardzo mocno nas wspierała i dopingowała. Dziękuję wszystkim sponsorom jeszcze raz, którzy uczestniczyli w tej imprezie. Dziękuję oczywiście telewizji jeszcze raz Polsat, która bardzo skrupulatnie daje nam szansę pokazywania się i e, zdobywania tych pasów. Mam nadzieję, że będziemy szli do przodu, kroczek po kroczku i nie będziemy stać w miejscu. W końcu, tak jak tutaj mój promotor powiedział, Andrzej Wasilewski i Piotr Werner, czekają nas, czekają nas nowe wyzwania, nowe, yy, jakby można powiedzieć, yy, jeszcze mocniejsze yy, walki, mam taką nadzieję. Jestem gotów czy boksować u siebie, czy boksować na wyjeździe. Powiem szczerze, że jest mi to może nie bez różnicy, bo fajnie boksować w Polsce, na polskiej ziemi, dla polskich kibiców, dla, dla naszej publiczności, która jest tak wspaniała, z którą naprawdę było <laughs> bardzo mocno słychać. Yy, przepraszam za te, przepraszam za te delikatne przestoje, ale to, że tak powiem, sprawa taktyczna moja, która gdzieś tam sobie w głowie ubzdurałem i, i starałem się, jakby można powiedzieć, krok po kroku.
Mistrz po takiej walce się nie powinien tłumaczyć z niczego.
Nie, nie, ja nie tłumaczę, tylko po prostu moje, tak jak żebyśmy przed każdą walką musimy sobie ułożyć walkę. Nie zawsze się to, że tak powiem, daje sprawdzić, ale akurat w tym momencie dało powoli, troszeczkę nie ospale, ale skutecznie. Yy, Co mogę powiedzieć? Dziękuję wszystkim, dziękuję trenerowi Fiodorowi Łapinowi. Jeszcze raz dziękuję Jankowi Sobierajowi. Dziękuję Pawłowi Skrzyczowi, który bardzo mocno też nam pomagał, czyli my wyjechaliśmy z trenerem Fiodorem do Wisły. Dziękuję ośrod-, oś-, no właśnie, ośrodkowi Start Wisła, który ugościł nas i powiem szczerze, dbał jako dzieci, więc bardzo im dziękuję za to. Dziękuję za wytrwałość mojej kochanej żonie, która do końca we mnie wierzyła. Chyba nigdy we mnie nie, nie zwątpiła i, i mam nadzieję, że tak będzie, bez względu na, na sytuacje, jakie nas borykały w życiu. Jesteśmy bardzo silną rodziną i jeden za, jak to się mówi, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Dziękuję Krzysiowi, mojemu przyjacielowi w Zacieczce, który zawsze mnie wspiera. Nieraz go zawodziłem, ale jest takim przyjacielem, że wszystko wybacza. To od tego są przyjaciele. Dziękuję Filipowi, dziękuję Tomkowi, dziękuję przyjaciołom moim, którzy zawsze są ze mną, którzy mnie wspierają, którzy mi pomagają, którzy są ze mną na dobre i na złe i, i tak dalej, i tak dalej. Można by wymieniać i wymieniać, więc dziękuję bardzo.
Ja przy okazji chciałem dołączyć się do podziękowań Krzysztofa w stosunku do całej kadry zarządu i wszystkich pracowników rzeczywiście Hali Stulecia, ponieważ no, muszę przyznać się tutaj pani dyrektor, rzeczywiście Hala Stulecia, no, proszę Państwa, powiem nieskromnie, zorganizowałem w Polsce bodaj sto trzy albo sto cztery gale bokserskie i muszę powiedzieć, że pierwszy raz w Polsce obiekt, arena sportowa, historyczna arena sportowa tak dynamicznie włączyła się w promocję. To jest bardzo miłe, ponieważ byłem współorganizatorem wielu imprez za granicą i widziałem, jak, i widziałem, jak obiekty sportowe rzeczywiście są partnerami dla, dla firm promotorskich, bokserskich w Polsce. To niestety jeszcze tak nie jest. I przyznam szczerze, że pani dyrektor wraz z całym zespołem nas strasznie gniotła. Co dwa tygodnie słyszeliśmy, że mamy dodrukować kolejne dwa, trzy, cztery tysiące plakatów, że gdzieś tam na jakiejś ulicy tych plakatów nie ma i musimy zmienić firmę, która plakatuje. A potem musimy kolejne pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt tysięcy złotych dodrukować. I to wszystko tu pani dyrektor, która siedzi po mojej prawej stronie. W życiu jeszcze nie ponieśliśmy takich kosztów na promocję, ale myślę, że było warto. Bardzo Państwu dziękujemy.
My również bardzo dziękujemy i koniec końców, panie Andrzeju, wszystko zakończyło się sukcesem, więc to, to że państwa męczyliśmy, to yy, myślę, że to na dobre wszystkim nam wyszło.
Ja, ja
Ja to oczywiście może odpowiem, bo bardzo jesteśmy wdzięczni. Rozmawialiśmy i z, z panem prezesem e, Bartłomiejem Andrusiewiczem i z państwem, że to jest dłuższy projekt bokserski, który mamy zamiar razem realizować i, i to jest bardzo budujące. I naprawdę chciałem przypomnieć, że nie jest to przypadek, że właśnie we Wrocławiu odbyła się walka Kliczko-Adamek i we Wrocławiu odbyła się walka w hali stulecia Krzysztof Diablo Włodarczyk walczysko Palacios. Po prostu Wrocław jest bardzo prosportowy, probokserski i ludzie, szefostwo, szefostwo tych obiektów jest po prostu bardzo dynamiczne. Ja myślę, że albo tam pani dyrektor jeszcze dopuszczę panią do głosu, albo panowie dziennikarzom możliwość zadawania pytań. Czy pani dyrektor chciała coś dodać?
Tak. Bardzo dziękuję Państwu za profesjonalizm i za pomoc, i za wsparcie merytoryczne. Naprawdę dzięki.
To my bardzo dziękujemy.